Previously on The Witcher Wild Hunt.
No dobra. Zanieś dom Olgierdowi. Ciekawe, co on powie.
To ja zaczekam, aż potanieją.
Się znowu odpieprza coś. Bo to już drugie życzenie spełnione.
Chcę pogadać.
Zamieniam się w słuch.
No. Mam dom.
Mam coś dla ciebie.
Uwielbiam prezenty, ale wolę rozpakowywać je w samotności. Hej tam, przypilnujcie beczek. Idę pogadać z Geraltem.
Wygląda zajebiście, naprawdę.
Chodź. O, od razu lepiej. No dobra, to co tam dla mnie masz?
Dom Maksymiliana Borsodiego, zgodnie z życzeniem.
Hm. Ciekawe. Ciekawe, jakie będzie trzecie. O to mu chodziło w ogóle?
A papiery gdzie?
Zostały w skarbcu. Chciałeś dom, dostałeś dom. O zawartości nie było mowy.
Widzę, że szybko się uczysz. Już kręcisz jak O'Dim, tylko patrzysz jak człowieka okpić. Wiesz, co robimy z kompanią, jak natkniemy się na takiego jak ty?
Pizgamy się. <laughs>
Chętnie posłucham. Lubię opowieści z dreszczykiem.
Nie jestem w humorze na krotochwile.
Ja też nie. Wykonałem dla ciebie robotę, Olgierd. Co do litery. A że jesteś niezadowolony, cóż, trzeba było lepiej dobierać słowa.
No, on powiedział, przynieś mi dom i kit.
Tak, trzeba było.
I co teraz?
Domyślam się, że poszedłeś z Horstem na układ. Szkoda, kawał skurwysyna.
Nie, poszedłem na układ z jego bratem, który potem zatłukł Horsta złotym świecznikiem.
Ha, dobre i to.
To było dobre.
Jak to? Wiedziałeś, że Horst miał brata?
No raczej. Ewald był słynny w pewnych kręgach.
No raczej.
Jakich?
W takich, w których szlachetni wiedźmini raczej się nie obracają. Mordował za pieniądze, bez mrugnięcia okiem, bez pytań. Za to zawsze z fantazją. Gdyby nie to przeklęte nazwisko, wziąłbym go chyba do swojej kompanii.
Mhm. A te papiery?
Po co ci w ogóle były te papiery?
Żeby pogrążyć Borsodich, rzecz jasna. Widzisz, dowiedziałem się o ciekawym zapisie w testamencie seniora rodu, Maksymiliana. Stanowi, że jeśli jego synowie przynajmniej raz do roku na Belleteyn nie podadzą sobie dłoni, dom aukcyjny ma zostać zlicytowany, a wszystkie pieniądze przekazane na szpital Wilmeriusza.
Hmm.
Widać, staruszek przeczuwał, co się święci.
Zamierzałem przesłać te papiery komu trzeba. Borsodi wylądowaliby na bruku, a szpital miałby dość pieniędzy, żeby leczyć sierotki i żebraków pro bono.
A tam już nie żyje jeden. Tamten był spoko.
To bardzo szlachetne z twojej strony.
Ten, co przeżył.
Tak się przejmować potrzebującymi.
W dupie mam potrzebujących. Niech sczezną razem z całym miastem.
Pewno.
Tu chodzi o jedno, o zemstę.
Czym ci tak podpadli ci Borsodi? Też cię kiedyś wywalili z aukcji?
<laughs>
Gorzej, wywalili mnie z własnego domu. Naprawdę cię to interesuje?
Którego? No? Pewnie.
Inaczej bym nie pytał.
Ha, pyskaty jak zawsze. To było tak.
Broda rośnie.
Moja rodzina popadła w długi. Chybiona inwestycja w tartak, nieurodzaj, przegrana sprawa w sądzie. Wiesz jak jest. Nieszczęścia chodzą parami. Potrzebowaliśmy parę tygodni, żeby stanąć na nogi. Ale Horst Borsodi skupił wszystkie nasze należności i domagał się natychmiastowej zapłaty. Prosiłem, błagałem, rozdarłem na progu koszulę.
To gdzie ty będziesz mieszkał, chłopie?
Ech, jakbyś grochem o ścianę rzucał.
W karczmie, kurde?
Byłem potem na licytacji. Patrzyłem, jak jakieś perfumowane pizdy kupują szable mojego ojca. Portret grobowy matki. Koński rząd brata. Ech, dużo Horst zarobił na naszych pamiątkach.
Ja nadal nie sprzedałem tego obrazu, tam nikogo nie było.
Nie dziwne, że nie zapałałeś do nich miłością.
To dopiero początek. Jak rodzice mojej Iris dowiedzieli się, co się stało, zerwali z rękowiny. Innego jej kandydata znaleźli.
A.
Zza morza. Myślałem, że zwariuję ze złości. Poszedłem do wyszynku. Pierwsza kolejka, druga. Wdałem się w bójkę, następny kielich, a potem poprosiłem o pomoc nieodpowiednią osobę.
Jak to ataman, nie? Hmm. Kończ już. Nie, dawaj.
I co było dalej?
Ech, dalej, Wiedźminie, to było jedno wielkie, cuchnące gówno.
I śmierdzi nadal, widzę.
No, co tak sterczysz? Chcesz coś jeszcze?
No? Dawaj trzecie zlecenie, nie? Czy nie wiem?
A. O trzecim życzeniu.
Czas, żebyś wypowiedział swoje trzecie życzenie.
Czekaj, Geralt. Załatwię coś i pogadamy. Hej tam! Wyciągnijcie śledzia z beczki.
Czyli? Walimy w kanał?
No dalej!
Nie.
Nie ociągaj się!
Co za chłop.
Teraz jesteś gotów mnie wysłuchać? Czy nadal nie obchodzi cię, co mam do powiedzenia?
Jestem gotów. Słucham.
Dobrze. Wrócisz teraz do swojego pana i powiesz mu, co następuje. Jego żądanie dotknęło mnie do żywego. Zostałem bowiem wychowany w poszanowaniu świętego prawa gościnności. Nie zastosuję się do chamskiego diktum.
Nie wiem jeszcze, o co chodzi.
Rozumiesz? Sprawdzę to, składając mu rychłą wizytę. Pędź więc, co koń wyskoczy i zapowiedz mnie. Zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem.
No, to wio.
Przepuśćcie go i oddajcie mu konia. Chodź, Geralt. Wyjdziemy na zewnątrz i pogadamy.
Już gadamy i gadamy. Ale ciekawie się robi.
Ofirczycy mawiają, że o ważnych sprawach powinno rozmawiać się pod gołym niebem, żeby mieć bogów za świadków.
No, super.
O co chodziło z tą beczką?
A w drodze tutaj zatrzymaliśmy się na popas w gospodzie, na ziemiach niejakiego Beztrwogiego. Bawiliśmy się hucznie, bo od tego są karczmy. Beztrwogiemu się to nie spodobało. Przysłał człowieka, który zagroził, że jeśli kiedykolwiek wrócimy, to zawiśniemy.
Karczma poszła z dymem.
Ale kurde, ten pancerz zajebiście wygląda.
Ale zostawiłem karczmarzowi sutą rekompensatę. Tyle, że kanalia nie wspomniała o pieniądzach właścicielowi. Ale to nieważne. Liczy się, że ktoś nazwał mnie psu bratem i groził mi śmiercią. To była jedna z tych gróźb, które brzmią jak zaproszenie, więc zamierzam wrócić w tamte strony.
No dobra. Zaraz się spytam o życzenie.
Pewnie zdążyłeś sobie narobić wielu wrogów. Nie dzisiaj i nie jutro, ale w końcu ktoś znajdzie sposób, by cię dopaść.
Ale jego się nie da zabić, nie?
Dlaczego miałbym się tym przejmować? Nie czuję strachu, nie czuję żalu.
Ciekawe, jak to się rozstrzygnie.
Uczeni z miasta Oxenfurt utrzymują, że nie ma bogów, a po śmierci jest tylko pustka. Ja już poznałem tę pustkę. Śmierć niczym mnie nie zaskoczy.
Witold się bawił jeszcze.
No, to dawaj.
Spełniłem dwa twoje życzenia. Teraz czas na trzecie.
Jesteś pewny siebie, co? Dumny, ufny we własne siły. Niczego się nie boisz.
Trzecie życzenie, jeśli łaska.
O ja.
Mutacja pozbawiła cię uczuć. Powiedz, kochałeś kiedyś? Ale tak prawdziwie.
No. Dawaj.
Tak, kochałem. Możemy już przejść do rzeczy?
A może raczej wróćmy do środka i pogadamy o tym przy gorzałce?
No ej, to się zdecyduj.
Napijemy się, gdy będzie już po wszystkim.
No.
To niemożliwe. Jeśli ci się powiedzie, to już po mnie. A jeśli ci się nie powiedzie, to już nie wrócisz.
Nadal czekam na trzecie życzenie.
O ja.
Ależ jesteś uparty. Niech będzie.
Dobra, słuchamy.
Posłuchaj, miałem kiedyś żonę. W dniu, kiedy widziałem ją po raz ostatni, dostała ode mnie fioletową różę. Przynieś mi ten kwiat. Chciałbym sobie przypomnieć, jak wyglądał.
Tylko tyle?
Ech, ile czasu minęło. Róża na pewno już zwiędła i rozpadła się w proch.
Chciałeś życzenie. To masz życzenie. Spełnij je. Ja ruszam w odwiedziny do Beztrwogiego, ale zostawię tu jednego z moich ludzi. Powie ci, gdzie mnie szukać. Oczywiście, jeśli ci się powiedzie.
Powiedz przynajmniej, gdzie znajdę twoją żonę.
Oż ty w-
W moim dawnym domu, na wschód od włości Martina Fei, życzyłbym ci powodzenia, ale sam rozumiesz. Żegnaj, Geralt.
Żegnaj, ja to zrobię. O w dupę. Udaj się do rezydencji von Evereców. No super. Tu się robi jakoś dziwnie szaro. Nie wiem, czy dobrze idę, ale... Tu jest dziwnie szaro. Naprawdę. Kurde, zobaczcie to. Ja nic nie robiłem, pogody nie zmieniałem. Sama się zmieniła.
Kajmir? Kajmir!
Kto? Kaźmierz?
Zardzewiała i zarośnięta pnączami. Może jest inne wejście.
Jest tam kto?
Ło kurde.
Kajmir? Kajmir! Jesteś tam?
Ciszej.
O bogowie, aleście mnie...
Ciszej, mówię. Ta mgła nie jest naturalna.
No nie.
Może być, że coś się w niej ukrywa. Mglaki, błędniki. Nie chcesz, żeby tu przyszły.
Mglaki? Melitele święta matka.
Przez to Melitele teraz gadają.
Na co mi to było?
Już trzeci raz albo czwarty. Kim jest Kajmir?
Kim jest ten cały Kajmir?
Ja... Myśmy są wspólniki. Zachodzimy w opuszczone domy, zawsze coś cennego się znajdzie.
Fajna robota.
Aha, jesteś złodziejem.
Złodziej żywych okrada, a trupom co szkodzi? Kajmir poszedł drzwi otwierać, ja stanąłem na czatach. Nagle słyszę, lampa trzasła i cisza.
Ale tu są kolory wyblakłe, ja cię kręcę.
Wołam go, ale... To, to, co to było? Ten mglak, o którym mówiliście?
Śmierdziak.
Nie.
O, kamień z ser...
Sprawdzę, co to było i poszukam twojego wspólnika. A ty?
Ja nie mam czasu czekać, zmywam się stąd.
I dobrze.
Spora ta posiadłość.
Odszukaj wspólnika.
Jak ja znajdę te róże w takiej mgle?
I później tą różę.
Świeży nawóz.
Kurde, zobaczcie to, ale klimat. Ja pierdzielę. To jest tutaj?
Wytarta. Ktoś tu często przesiadywał.
Pies? Porozmawiaj z psem?
Co robisz w tym miejscu? Lepiej zmykaj, zanim coś ci się stanie.
Serio?
Grób?
Zbadaj.
W takim miejscu?
Oj, tu się jakiś niepokój wkrada.
Woda jest lodowata, jakby biła z górskiego strumienia.
Mamy trzy miejsca jeszcze. Nie podoba mi się i podoba. <laughs> Hmm.
Ule. Zadbane, ale co do jednego wymarłe.
Tu nie. Gdzie jesteś, Kaźmirz?
Ktoś nadal regularnie pielęgnuje kwiaty, ale nie ma tu fioletowej róży.
Kaźmirz!
Drewno zdążyło już zbutwieć.
To tu nie.
Ani śladu fioletowej róży. Może gdzieś na tyłach.
Zbadaj tył. A, czyli to było do tej róży w sumie. Przejdę tam gdzieś na tył? Bez wchodzenia? Przejdę. Ale rzeźnia. Gęsty klimacik się zrobił. Ten nie ma oczu?
Lepiej stąd zwiewaj, mały. Tutaj nie jest... Co to za dźwięk? Jakby kopanie.
Odszukaj wspólnika.
Ślady podkutych butów prowadzą z tylnej części ogrodu.
Oto?
Ciągnięto tędy rannego człowieka.
Kaźmirz.
Wytrych musiał należeć do drugiego złodzieja.
O kurde. Ciary przechodzą. Tu mogę wejść? Nie. A co to była ta śmierć taka, jakby? Ten w kapturze.
Mogiły bez nagrobków. Jedna koło drugiej jakby w grządkach.
Hmm. No, tamto. Co to jest?
Witaj. Słyszysz mnie?
Tam nie jest Kaźmirz?
Drugi złodziej zmasakrowany.
No, jest.
Kim jesteś?
Halo, śmierć. Nie, to nie jest śmierć, gościu. Nie, o ludzie.
Zaraza.
Zaraza. Nie masz twarzy. Klucznik. Ło, Gerwazy. Tylko na co on jest wrażliwy? Hmm. Wygląda jak taka zjawa, więc nie wiem. Może na Yrden?
Kurde, nie podobasz mi się. Zobaczymy jego ataki. On tak wymachuje. O, mogę go bić, dobra. Może go pokonamy. Ej, ale mam zepsuty ekwipunek. Obcy. Tak nie może być. Kurde, szachy. No dawaj. Dobra, tu musimy unikać. Jest spoko. O, teraz za późno. <laughs> Nawet go nie załatwię. Dobra. Spoko, długa walka chyba. Jest okej. Jak tak będziemy go ładować, to spoko. Tylko on chyba nie może mnie uderzyć. Jak mi się wydaje. Ekstra. Ciekawe. Czy tak muszę trzy razy zrobić? Dopiero zginie? Dziad jeden. <laughs> To jest masakra. Ile to już walczymy? Dwie godziny? On nie może mnie uderzyć, to też muszę pamiętać. No, może wygramy jakoś to. Dawaj, dawaj. Nie zdążyłem. Dobra. Zaraz znowu będzie jedna trzecia. Atakuj mocny. O. Mógłbym sobie gromu użyć, ale dobra. Jest jak jest.
Tylko nie ten atak mocny. Ten, który respi. <laughs> Serio, jestem w opałach. Ostatnia prosta. Najmocniejszy boss w grze chyba. Zrespił sobie. Kurwa mać. Ale sobie zrespił. Ale da się go pokonać, dobra. Spoko, teraz go dojedziemy. Tylko nie mogę mu się dać po prostu. Cały czas Quen aktywne. Fajny ten boss, no. Jest wyzwanie. Pierwszy raz widzę w Wiedźminie takie ostre wyzwanie. Ale fuks. Nie wiem, ile walczymy, ale dobre piętnaście minut? Nie lekceważyć do końca, bo on może sobie nawet ostatnią... Ostatni pasek zrespić, nie? O. Tak jak mówiłem. <laughs> Kurde, parę uderzeń. Mogłem sobie grom wziąć, ale już spoko. Nie będę narzekał. Jak jest wyzwanie, trzeba się bić. Dobra. Teraz się nie dać sprowokować. Yeah!
Poszedł? Czy nie? Poszedł. Ale miazga. Uuu, najdłuższa walka.
Co to do cholery było? Brak oczu, nozdrzy, zdeformowane narządy.
Kurde, mi serducho bije.
Zaraza, to coś nie miało nawet prawa żyć.
Co tam, kocur? To był boss, nie? Respił se życie.
Cóż, filozofowie nadal spierają się, co to znaczy żyć.
Dupa to jest żyć.
Normalnie byłbym zaskoczony, ale nie po tym, co właśnie widziałem. Kim jesteście?
Z pewnością nie zwierzętami. Myśl o nas jako o przyjaciołach domu.
Kot i pies.
A co powiecie o nim? To wasz znajomy?
Nazywaliśmy go Klucznikiem.
Nie przypomina żadnego znanego mi stworzenia. Skąd się tu wziął?
Z bardzo daleka został wezwany, by chronić dom i panią Iris.
Hmm.
Dbał o ogród, zajmował się nieproszonymi gośćmi.
Mocny był.
Z bardzo daleka. To znaczy skąd?
Nazwa tamtego miejsca nic ci nie powie.
Hmm.
Po co to przedstawienie z udawaniem zwierząt? Nie mogliście mnie ostrzec?
Nie, jesteśmy zobowiązani do zachowania dyskrecji.
Spoko.
To po co w ogóle ze mną rozmawiacie?
Cóż, rzadko mamy okazję pomówić z człowiekiem i jesteśmy ciekawi, co cię do nas sprowadza.
Róże potrzebuję, róże.
Trochę więcej konkretów poproszę.
Później.
Znacie człowieka, do którego należy to miejsce?
Olgierda von Everec? Znamy. Gdy odszedł, zostawił majątek swojej żonie.
Świetnie. W takim razie, czy zastałem panią von Everec?
Może piliście z nim?
Możecie mnie zaanonsować?
Czego od niej chcesz?
Przyszedłem po fioletową różę, którą Olgierd podarował Iris, nim wyjechał.
Iris jest w środku, w sypialni na piętrze. Weź jego klucz. Otwiera tylne drzwi domu.
Serio? Tak łatwo?
W takim razie pójdę się przywitać.
Kurde.
Więc jak się mam do was zwracać?
Tak jak teraz, wolimy zachować nasze imiona dla siebie.
Dobra, ale dostałem fajny przedmiot jakiś. Łopata klucznika. Plus jedenaście. Nie będę chodził z łopatą, ale fajne. To idziemy po Iris.